A co to za paczka przyszła? Ano przyszły lagi do ogarnięcia wysyłkowo, klient sobie wyciągnął je yy, i wysłał mi do roboty. Są to lagi od Triumpha dziewięćset G T, tak, od tego najnowszego bodajże. Jeszcze nie wiem, co tu ten, czy są jakieś wycieki, po prostu wysłał, żebym je ogarnął, więc no, trzeba będzie je, je rozebrać, ocenić stan, wymyć, wyczyścić, zobaczymy uszczelnienia, znaczy uszczelnienia i tak do wymiany, zobaczymy rury prowadzące, pomierzymy wszystko, golenie, rury, czy są proste i zamówię dopiero elementy, zobaczymy jak panewki i potem odeślę lagi do klienta z powrotem. Lagi rozebrane. Na razie tutaj nic nie myte, nie czyszczone, jeszcze nie mierzone, ale tak, co już mogę powiedzieć, na pewno, że panewki są nienaruszone. Stan bardzo ładny, zewnętrzny jak i wewnętrzne. Tu się z nimi nic nie dzieje. Teflon bardzo ładny. Co rzępoliło w ladze, to już wiem. Mianowicie w tej. Konstrukcja tłoczyska w środku wygląda tak, że mamy tłoczysko i tu mamy powiedzmy taki bumper, który trzyma nam sprężynę w jednym miejscu i ten bumper jest zabezpieczony takim zegerem, takim drucikiem, tak, tu jest rowek i to siedzi w swoim miejscu. Teraz nie wiem, czy to zawieszenie ktoś rozbierał kiedyś, czy one jeszcze od nowości nie było rozebrane, bo w tym zawieszeniu bumper był tak. O, tutaj jest ta podkładka, tu jest sprężyna na tym, tak, i on był tak. A dlaczego? Ponieważ ten zegar siedzi tutaj. Specjalnie tego nie ruszałem. I on troszeczkę zamieszania zrobił, bo porysował po prostu ten pręt prowadzący, tak? Ale to nie wpływa na jazdę, ani na pracę zawieszenia, nic. Tylko po prostu on ciasno siedzi i ma bardzo ostre krawędzie, zacznijmy od tego. Tak, i te krawędzie jak się przesuwało tu, to po prostu e, to rysowało, tak? Ten drucik rysował to. E, a pukało to, po, ponieważ jak tu mamy przykręcony kaptur, to to miało prawo latać nam tak. Tak latało nam, a powinno być w tej pozycji. Gdzie tu jest ten, ten e, od... E, o, powinno być w tej pozycji i tutaj zabezpieczone tym i siedzieć na górze. Także nie wiem, czy ktoś to zawieszenie rozbierał wcześniej, czy ja je pierwszy raz rozbierałem, ale zostałem taki obraz, specjalnie nie ruszałem tego drucika jeszcze. Mm. Albo jak było składane, bo to wystarczy delikatnie za mocno, za głęboko nakrętkę wpuścić tutaj Bo tu też musimy mieć odpowiednią ilość kliknięć, tak? E, jak mamy złożone zawieszenie, bo jak wkręcimy do końca, to ilość regulacji nam znika, tak? E, to musi być odpowiednio wkręcone tu i zakontrowane. I nie wiem, czy przy montażu lag ktoś to po prostu za głęboko wkręci, bo to jest tak, że jak wkręcimy to głębiej, to e, to powoduje nam, że wyskoczy, tak? Że to może nam wyskoczyć. Nie wiem, na jakiej zasadzie to się odbywało. Ewidentnie ten drucik już widać też jest rozgięty, tak? No bo jak on tu cały czas jest na tym, on jest rozgięty. Więc ja to zrobię tak, jak ma być i po prostu on będzie tu w swoim miejscu. I już nie będzie nic stukać w ladze. Zresztą widać, że, e, że jak pracowało zawieszenie, to się obijało po prostu o ten kołnierz tutaj, tak? To się obijało cały czas, jak, jak e, zawieszenie pracowało, natomiast to nie ma śladu w ogóle zużycia, nic, ponieważ tutaj ten zegar siedzi na swoim miejscu. To jest powód stukania w jednym zawieszeniu. I co? Ja to teraz wszystko pomyję, przygotuję do składania. Mm, zamawiam uszczelniacze olejowe, pyłowe i olej. Eee, I jeszcze pomierzę ogólnie zawieszenie, ale to już jak wymyję, wszystko będzie czyste, to pomierzę golenie, golenie jedną, drugą i pomierzę rury prowadzące, czy ich osiowość. Raczej obędzie się bez polerki, tej takiej wstępnej, ale jeszcze jak wymyję, to, to zobaczę, jak wygląda tu, czy nie mamy jakichś tam zarysowań, smug takich. Jeżeli są, no to zrobimy polerkę, żeby to naprawdę e, było zrobione dobrze i żeby te uszczelniacze pewnie trzymały. Jeżeli będzie czyste, to nie będziemy nic robić, e, ale w chwili obecnej nie, nie wiem, bo no jest całe wszystko w oleju, tak? Muszę to powymywać, także to jest taka wstępna diagnoza tego pukania, a reszta to już sukcesywnie będę. Raczej to jest za nowe zawieszenie, żeby, żeby tu były jakieś przygody, ale no przy robocie zawieszenia trzeba zmierzyć wszystko, tak, i ocenić jeszcze stan. Mówię, jak będą jakieś zarysowania, delikatne smugi, jak to się mówi, to zrobimy polerkę taką wstępną, żeby usunąć to i wtedy będziemy składać zawieszenie. Także na chwilę obecną obraz się tak plasuje.
Panie, panie, panie pośle, chwileczkę.
Po oczyszczaniu zawieszenia wszystkiego <clears throat> rury będą jednak poddane procesowi obru- polerki, ponieważ jest sporo smug. Tu, gdzie pracuje panewka z uszczelniaczem, są smugi takie wzdłużne, ta jest taka mocniejsza, więc obie będą polerowane. Oczywiście dopiero po pomiarach. Pomiar jednej goleni.
Koło sześciu setek mamy, nie, przepraszam, pięć setek. To jest bardzo dobrze, jak na goleń upside down. Teraz druga, czas na drugą. Teraz mierzę drugą. I również jest bardzo dobrze. Tutaj mamy cztery setki. Także druga goleń jest również w pełni sprawna. Teraz pomiar rury prowadzącej. Ja już to mierzyłem wcześniej, na tej rurze mamy półtorej setki. Teraz druga rura i tutaj ja już też wcześniej mierzyłem. Tu nawet nie mamy jednej setki, także ta jest dosłownie ideał, ale wszystkie elementy są jak najbardziej korekt. E, zabieram się teraz za polerkę tych rur, widać jakie są smugi. O, widać takie tu, gdzie pracowała panewka uszczelniacz. Biorę się za przepolerowanie obu rur prowadzących i wtedy będzie można już składać lagi. Dla zobrazowania lewa po polerce, prawa jeszcze nie. Nie wiem, czy telefon to złapie. Widać takie smugi, jak się przesuwa. O, widać, tutaj jest mnóstwo tego. A to jest ten sam, żeby nie było, ta sama wysokość. A to jest ta laga. I tu już tych smug nie mamy, tak? Tym się różni właśnie po polerowanie maszynowe. Ta przed, a ta po. Bardzo często stosuję ten proces. Jest duża pewność, że tu uszczelniacze będą trzymać bardzo dobrze wymienione. Jeżeli faktycznie nie są ruszone lagi, całkowicie nie mają takich śladów, to nie robię polerki, ale najczęściej kończy się to takim zabiegiem. E, ogólnie z lag nie zbiera to, to dosłownie mikrony są, dosłownie nie, nie, nie ten, ale rura nośna wygląda dosłownie no jak nowa, jakby była nóweczka, tak? I teraz mogę na taką już montować spokojnie uszczelniacze, mam długą pewność i gwarancję, że to będzie trzymać. Zawieszenie przygotowane do składania, wszystko sterylnie wymyte, wyczyszczone, posprawdzane, zweryfikowane. Golenie, jak i rury prowadzące czy ślizgowe, zwał jak zwał, przemierzone w, yy, pod względem osiowości, tak, golenie tam mamy, nie pamiętam ile, ale będzie na nagraniach. Spokojnie mieszczą się w tolerancjach dopuszczalnych dla zawieszenia upside down. E, natomiast rury ślizgowe prowadzące, no jest perfekcja, jedna to jest praktycznie w ogóle zero.
bicia, natomiast druga to jest tam około setki, tak, także no jest petarda. Dodatkowo wykonana polerka obu rur, nie ma teraz w ogóle śladów po, po, po starych panewkach czy po uszczelniaczach, jak pracowały, były tu takie, będzie tam na zdjęciu czy na jakichś urywkach nagrania takie przebarwienia, smugi widoczne, nie ma tego już w chwili obecnej w ogóle. E, uszczelniacze są, długo trochę czekałem, e, ale są. E, olejowe i dajemy Arietę, e, pyłówki pójdziemy za teny, tak, bo takie były dostępne rozmiary. E, ciężko było ogólnie do, kupić e, uszczelniacze, no z oryginału pewnie, ale to bym pewnie mógł dłużej czekać. Z zamienników udało się załatwić, ale i tak troszkę poczekałem. Olej Valvoline'a zalejemy, także e, zawiecha gotowa do składania. Olej wstępnie nalany i teraz odpowietrzam tłoczysko. O, widać, tam było pod korek praktycznie, a już ile oleju zeszło. Trzeba to odpowietrzyć dobrze. O, olej wypływa, czyli już nie mamy powietrza. I zaraz doleję na finalną ilość. O, już pięknie idzie, nie ma powietrza. Przed chwilą jeszcze wypluwał tak po trochę z powietrzem. Teraz już płynie nam czysty olej. Dobra. Zaraz doleję do końca. Zobaczymy w serwisówce, ile ma być. Także mamy odpowietrzone. Przy składaniu tutaj tego typu zawieszenia e, z tego Triumpha e, trzeba pamiętać o tym, tutaj jeszcze nie dokręciłem, ale jak to się mówi, czapeczkę grzybek e, trzeba wkręcić na odpowiednią ilo głębokość i zakontrować, ponieważ e, wkręcenie źle powoduje też, że nam się rozjeżdża tutaj regulacja. To musi też mieć odpowiednią swoją pozycję i dopiero możemy zakontrować to. No i kolejny temat jest taki, że w dziewięćsetce Triumfie, jak większość zawieszeń mamy składanych w ten sposób, że mamy na górze tulejkę, mamy na górze tulejkę, w której są dwa otwory, tak zwane serwisowe, na taki uchwyt, czy na taki, to w tym zawieszeniu nie mamy tej tulejki od góry, ona można powiedzieć jest tu od spodu na dole i ona nie ma otworów, to jest po prostu jakby odwrócona konstrukcja. No i tu trzeba się troszeczkę nagłowić, żeby to zawieszenie tu złożyć, ponieważ sprężyna jak jest w pełni no, nieściśnięta ogólnie tak, Ma swoją nominalną długość, to wystaje nam około pięciu centymetrów, czy sześciu, czy siedmiu ponad w ogóle gwint, tak, tłoczyska. I teraz sobie wkręćcie ten grzybek, jak on jest gdzieś tutaj w tej, w tej głębokości, jak jest normalnie sprężyna. No to trzeba sobie ścisnąć ją. Ja użyłem do tego właśnie tych dwóch ściągaczy, które mam, które wchodzą docelowo w, to, w tą tulejkę plastikową taką od zawieszenia. Tylko że tu jej nie mamy, no to sobie ogarnąłem to tak, że po prostu pozwoliły mi jedna od tej strony mi zabezpiecza sprężynę, żeby mi nie wyskoczyła w tą stronę, a tamta jest, ten uchwyt jest tam, no teraz nie ruszę tego, bo to wszystko pręży. Ten uchwyt jest tam z taką podkładką włożony, taką rozciętą w pół, taki mi to spowodowało, że po prostu byłem w stanie sobie sprężynę docisnąć. I, i teraz mam spokojnie, e, mogę sobie to ustawić wszystko, bo tu nic mi nie pręży, nic, bo tak naprawdę jest bardzo ciężko utrzymać tą sprężynę, żeby była wciśnięta aż poniżej tego grzybka, żeby tu był spokojny dostęp. No, musi być niestety w jakimś uchwycie, żeby to na spokojnie skręcić i teraz będę mógł sobie to ustawić, tak? Także jedna laga zaraz będzie gotowa, będę brał się za drugą, a uchwyt jest założony na stojaku, gdzie dociska sprężynę Triumph. I już sprężyna siedzi na swoim miejscu. Jedno zawieszenie złożone na gotowo, e, o czym trzeba bardzo pamiętać, drugie specjalnie jeszcze nie złożyłem. Jak zakładamy nowe uszczelniacze, olejowy, pyłowy, olejowy, to tutaj musimy założyć sobie albo taką e, tulejkę plastikową cieniutką, e, albo po prostu grubszy worek foliowy. Ja zawsze woreczek używam, jakoś mi łatwiej tak. E, i przeciągamy przez to uszczelniacz. Dopiero tutaj na tej powierzchni, jak gdzieś go zsuniemy, normalnie usuwamy woreczek foliowy i, i już mamy uszczelniacze założone bezpiecznie. Dlaczego trzeba? Tu jest ostra bardzo krawędź yy, tej lagi i bardzo łatwo wbrew pozorom uszkodzić uszczelniacz, tym bardziej, że on mocno ściska zawieszenie, taki no, nowy, yy, rurę. Yy, I żeby było bezpieczeństwo montażu, tak, bo jak go założę, potem nigdy nie widzę, czy wargę gdzieś przycięło, czy nie. To jest po prostu dla czystego bezpieczeństwa i pewności trwałości uszczelniaczy. I kolejny aspekt, olej uzupełniony oczywiście tak jak ma być, tak jak ma być Według serwisówki dokładnie e, dedykowanej po modelu według numeru W I N, tak jest, tyle mamy mieć, sto dwadzieścia milimetrów, jest tyle dokładnie. I jeszcze jeden ważny aspekt, nie mylić strony lewej z prawą, ponieważ jedna jest tak zwana kompresja, drugi to jest rebound, czyli odbicie. Nawet macie tutaj na koreczkach jest C kompres, a na tej, żebym nie był gołosłowny, jest, gdzie tutaj jest, z tej strony, jest R, złapię R, jest R, rebound. Tak, także jedna odpowiada za co innego, druga za co innego i tak jest praktycznie we wszystkich triumfach. Eee, nie pomylić sobie, tak nie pomieszać i tyle. Przede wszystkim nie pomieszać sobie e, kapturków, bo możecie, jak nie będziecie wiedzieli, to możecie na przykład ten kapturek z oznaczeniem kompresji założyć do tłoczyska, które jest, e, odpowiada za rebound. Tak, one, one się różnią tym, że mają w innym miejscu otwory. Tu mamy na górze, tamten drugi ma na dole, a, ty, a tego nie ma. To jest ta różnica, nie pomylić się, nie pomieszać przy składaniu i będzie wszystko dobrze. Biorę się teraz za drugą. I jak widać, zawieszenie wysyłkowe, które zostało do mnie wysłane, ogarnięte. Eee, co tu była za wada ogólnie? Podsumujmy, ja to zawieszenie sobie dobrze obejrzałem i one nigdy nie było rozbierane. Ja je, że tak powiem, rozdziewiczyłem. Eee, I tutaj coś nie pykło przy składaniu. Ja później drogą dedukcji sprawdzania obczaiłem, o co chodzi. Eee, ale to powiem na końcu. Więc tak, lagier rozebrane na elementy pierwsze, zmierzona osiowość goleni, zmierzona osiowość rur prowadzących, jest tu wszystko w jak najlepszym porządku. Rury prowadzące, będzie tam jakieś zdjęcie albo urywek, jakiś krótki szorcik, jak przy świetle przejeżdżałem tutaj po, po, po rurach i było widać, jakie są smugi, głównie od pracy uszczelniaczy pyłowych i panewek znajdujących się przy uszczelniaczach olejowych. Zostały poddane procesowi dodatkowemu, czyli polerowania rur prowadzących. Obie są wypolerowane, wszystko sterylnie wymyte. Uszczelniacze założone Ariette i uszczelniacze drugie Ateny.
To mamy zrobione, panewki są w stanie idealnym, nie było tu żadnych problemów z nimi, więc zawieszenie zostało poskładane, odpowietrz-, zalany olej, odpowietrzone tłoczysko, potem olej dolany do odpowiedniego poziomu i finalnie ustawione kapturki na odpowiednią głębokość. Ja mówię na to kapturki, tak, na odpowiednią głębokość, żeby działała nam prawidłowo regulacja, ponieważ tutaj jak, jak wiecie, macie tłoczysko, tu macie tłoczysko z prętem, do którego wchodzi ten pręt regulacyjny nam, jednej lagi kompresja, druga rebound. I teraz jeżeli źle wkręcicie, tu jest kontra, to możecie sobie fajnie rozkalibrować to i wtedy ta regulacja działa tak, no nie, nie tak jak należy, tak jeżeli za płytko wkręcicie albo dość za głęboko, to wtedy w różnych jakby tolerancjach możliwości regulacji to działa, tak? Widziałem lagi z różnych motocykli, nie mówię, że akurat z Triumpha, z różnych motocykli, że ktoś nie wiedział i dokręcił te kapturki i w ogóle pozbawił możliwości regulacji tymi, tymi pokrętłami, tak? Ponieważ jej nie było, bo wkręcił kapturki za głęboko. To jest wszystko ustawione jak ma być. I teraz tak, olej wiadomo poszedł Valvoline'a, kupiłem jeden tylko z uszczelniaczami, ponieważ mam tam jakieś takie końcówki też olei, tych, tych samych oczywiście, tak, na półce, resztki. Nie, nie resztki, bo tu było ponad pół litra trochę, to mówię, nie będę domawiał specjalnie drugiego, jak mówię, to wystarczy, tak. Także ogarnięte w pełni są gotowe do wysłania, tak, bo to są lagi ogarnięte wysyłkowo, klient wysłał od Triumpha dziewięćset G T. I teraz co z tą wadą? Ja sobie pokminiłem e, dość i teraz tak, e, odnośnie tej wady, jeżeli może znajdę jakieś inne zdjęcie, znajdę jakieś inne zdjęcie, może zobaczymy, moment, gdzie my to mamy. Chodzi mi o górę. Tu mamy, o jest, dobra. E, tutaj macie zakładany taki plastik czarny, będzie tam na jakichś wcześniejszych zdjęciach, taki czarny plastik, tak, to jest jakby prowadzenie sprężyny. E, I pod tym plastikiem znajduje się taki pierścień z drucika zaciskowego, a w rurze tej prowadzącej od tłoczyska macie e, rowek wyfrezowany. I finalnie e, ogarnąłem wszystko, sprawdziłem, e, że przy składaniu fabrycznie ogólnie ten, ten plastik ma w sobie tu wyfrezowanie takie większe deczko, ale pasujące idealnie, że on się nasuwa na ten pierścień, tak, który tutaj nam zabezpiecza to. Powoduje to, że nie wyskoczy nam, bo mamy otoczkę z plastiku, tak, bo to się nasuwa. I jeden ten zeger drucik jakby miał fabryczny zadzior, ja sobie to sprawdziłem, miał fabryczny zadzior, bo one są tak cięte, one są cięte jakoś maszynowo, tak, one są cięte i w jednym końcu, jak było ucięte, to wystawał taki jakby fragment miażdżonego drutu w miejscu, gdzie było cięte i on po prostu wychodził poza obrys, wychodził poza obrys, e, e, poza obrys drutu, czyli tak on miał średnicę powiedzmy jakąś tam, a tu w tym miejscu cięcia ta średnica się powiększyła i to spowodowało, że ten, ten e, pierścień e, zabezpieczający nie, wpa- nie wszedł do końca w rowek i ta tulejka plastikowa, jak składali to, po prostu zepchnęła ten pierścień, bo ona nie chciała wejść. Ja dopiero później zaczynałem oglądać ten drucik, wszystko i faktycznie on w jednym miejscu z jednego końca nie wchodził w ogóle w rowek i nie było problemu wtedy delikatnie nawet popchnąć tą tulejką i ten zegar nam, zegar, ten pierścień zabezpieczający zjeżdżał nam. No i przez to e, Przez to e, troszeczkę no, poryzał nam, e, poryzał nam tu e, ten pręt tłoczyska, ale to akurat w niczym nie przeszkadza, bo on tu przy górze to zrobił, ponieważ końce tego ciętego jakby pierścienia z drutu były bardzo ostre, tak? No i to spowodowało, że ta tulejka zamiast siedzieć tu w miejscu, to ona nam po prostu sobie w ladze, bo ona z pracą zawieszenia tu się sprężyna opiera o to wszystko, wiadomo, delikatnie wygina, przesunęła to na sam dół ten zegar i ona sobie, te, ta, ta tulejka potrafiła tak od samej góry do dołu latać, tak? Dlatego jak się brało lagę luzem, to co mi klient powiedział, to się nam to obijało, ponieważ to latało, nie było zabezpieczone. Druga była ok złożona, tak? W tej jednej, co e, stukało, no to faktycznie to stukało. I to była wada fabryczna złożonych lag, bo one nie były rozebrane do tej pory. To jest za świeża maszyna i one nie były w ogóle jeszcze robione. Także tym sposobem jest to ogarnięte. No i parę małych uwag takich może, jakby ktoś sobie sam składał. Jeszcze powiedzmy mamy tutaj warunek taki, jak zakładacie uszczelniacze tu, to zabezpieczyć sobie tą końcówkę nawet jakąś folią, ponieważ są tu krawędzie ostre, gdzie panewka wpada, tak zwany ten wyfre, no wyfrezowany ten dołek pod panewkę, tak? Gniazdo, o. Nie pomylić, wiadomo, kolejności elementów. W tym zawieszeniu jest o tyle trudniej troszeczkę, że plastik mamy od spodu, na górze mamy sprężynę, tak? Nie ma tak zwanego uchwytu serwisowego, żeby sobie ścisnąć, bo tak zawsze ściskamy tulejką. Jakbym poszedł tam do drugiego garażu, mam gdzieś w złomie nawet zawieszenie od Triumpha i tam jest tulejka na górze i macie u, dziury serwisowe takie, gdzie sobie spokojnie uchwytem opuszczacie. No tu czegoś takiego nie ma i trzeba sobie opatentować coś i ręcznie jest to bardzo ciężko zrobić. To albo trzeba dwie osoby, albo tak jak ja mam uchwyt przy każdej maszynie, platformie motocyklowej i jak stoi maszyna, to bezproblemowo takie, taka platforma dociska mi sprężynę na tyle, że ja sobie mogę spokojnie wkręcić górny, jak to się mówi, korek i ustawić odpowiednio tą regulację, jak jest. Co do regulacji jeszcze dwa tematy w takich zawieszeniach, jeszcze jak mamy manualne pokrętła, to już, to jeszcze jak się pomylicie, to na spokojnie, bo wiadomo, jedna, jedno zawieszenie jest compress, druga rebound, nawet jest, nawet są w przypadku tych zawieszeń znaczki. Tutaj macie R, rebound, tam macie na drugiej C. Także e, tu jeszcze pół biedy, ale jakbyście, jak ktoś sobie będzie robił zawieszenie w Triumfie czy innym motocyklu, e, ale najczęściej Triumph tylko ma tak stosowane e, z elektrycznymi silnikami, to tam już nie możecie tego w ogóle pomylić, ponieważ e, w sterowniku macie zaprogramowane, że na przykład jak chcecie sobie utwardzić zawieszenie na dobiciu, e, steruję wam powiedzmy lewym silnikiem. Jak chcecie e, utwardzić trochę zawieszenie na odbiciu, jak to się mówi, to e, steruję wam prawym silnikiem. I jeżeli sobie pozamieniacie wnętrzności, to na przykład jak klikacie manetką, że chcecie go utwardzić na dobiciu, to wam utwardza na przykład na reboundzie, tak? No i tego już nie można pomylić wtedy, tak? E, tych wnętrzności, ponieważ tam już steruje elektryka. Także to jest taki ważny aspekt. Te zawieszenie od Triumpha dziewięćset G T jest gotowe, mogę je pakować i wysyłać do klienta, ponieważ również robię usługi lak wysyłkowo. Także to jest wszystko ogarnięte, pomierzone, porobione, przepolerowane i tu mamy już długi, długi czas spokoju z zawieszeniem przednim. Także to tyle, trzymajcie się, hej!